Cześć kochani, ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta i dzisiaj spędzisz ze mną wiejski dzień na podkarpackiej wsi. Zrobiliśmy już wspólnie kawusię, która jest teraz bardzo gorąca, więc na chwilkę ją sobie odstawię. A ja trochę opowiem Ci, co, co robię. W tym momencie mamy godzinę piątą trzydzieści, więc jest to czas dla mamy, czas mój do działania, do realizowania różnych swoich pomysłów, często związanych z YouTube'em, a następnie po godzinie szóstej pójdę zbierać swoją córeczkę do szkoły. Zapraszam Cię do oglądania, mam nadzieję, że spędzisz z nami przyjemnie dzień, a jeżeli tak, to zachęcam do subskrypcji, udostępniania i łapek w górę lub w dół, jeżeli Ci się jednak nie spodoba. Dzisiaj zapowiada się intensywny dzień. Niestety jest deszczowo, czego nie lubię, bo mógłby padać śnieg, ale niestety jest intensywny dzień ze względu na to, że moja córka ma dzisiaj zajęcia dodatkowe, więc mm, dla mnie to jest bardzo duża wyprawa, żeby po południu wyjść z całą trójką z domu zaraz po szkole. Bo dużo się dzieje i, i nie ma czasu na odpoczynek, można powiedzieć. W tym momencie chciałabym sobie przejrzeć film, który wczoraj w nocy przed położeniem się spać nagrałam i zmontowałam i zastanawiam się, czy, czy go dodawać, czy go nie dodawać. Często tak mam, e, że nie do końca jestem pewna. Czasem brakuje mi chyba takiej pewności siebie jeszcze tutaj na YouTubie. Jakiś czas temu mówiłam, że jakiś czas temu mówiłam, że mm, bałam się przez długi czas na YouTubie otworzyć. Teraz się otworzyłam o wiele bardziej niż wcześniej, ale jednak nadal mam czasami takie wahania. Wahania i niepewność w sobie, ale zauważyłam, że gdy to przezwyciężam, wychodzi mi to na dobre. Ostatnio pomyślałam sobie, że to jest oznaka tego, żebym po prostu o siebie zawalczyła. I, i zawalczyłam o siebie i dodaję teraz te filmy regularnie, z czego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że ta regula- regularność już ze mną zostanie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Okej. Jeszcze do przodu troszeczkę. Tak, tak.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the
Plecy. Odwracamy się.
Ała.
Super. Gotowa do szkoły, tak?
Tak. Tak.
Chodź się połóż.
Czekaj, mnie mama obciąża ten plecak.
Ciężki? A co będzie, jak będziesz musiała książki nosić do szkoły? No, na razie jest tylko jedzonko, a jeszcze później zaraz będziesz musiała książki jakieś pewnie nosić. Była kiedyś taka piosenka, którą często dziewczynkom śpiewałam i dużo muzykowałyśmy po angielsku, ale już tego nie robimy. Czy pamiętasz piosenkę Incy Wincy Spider? Tak? To śpiewa, zaśpiewasz?
Nie, nie pamiętam.
Nie pamiętasz. Incy Wincy Spider climb up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dry up all the rain.
Ale pamiętam jak, jak jest po polsku.
So Incy Wincy Spider climb up the spout again. Jak jest po polsku?
Po polsku, czekaj.
Mały pajączek płynnie sobie szedł. Gdy spadł deszcz i w dół pajączka zmył, wyszło słoneczko i coś tam, coś tam, coś.
Nagle Nie wysuszyło nas.
Malutki pajączek płynnie znowu szedł.
Pajączek.
Wandzia lubi takie musiki, jak mam tutaj. Lubisz, Wandziu? Takie musiki? Tak?
Bo mało i
Och, lubisz, tak? Bo w ciciu mało.
Bo mama, nie ma, nie mam.
Rozumiemy. Rozumiemy twoje...
Tak, i mało, rozumiemy to rozczarowanie, w ciciu mało, ale <laughs> Wandzia lubi te musiki. I dla oszczędności zakupiłam takie saszetki. Kupiłam kilka takich saszetek, znajdziecie to pod nazwą wielorazowa saszetka na pokarm. I możecie sami zblendować sobie owoce.
Mamo, titu batu.
Tutaj na dole ją się otwiera.
Mama, titu.
Słyszę, Wandziu. I zapina się na taki nap.
Titu, mama.
Możecie blendować co tylko chcecie, ulubione owoce, warzywa waszych pociech.
Titu, ba, ba. Tu, ba, yu.
Yy, jednak uczulam, żeby zużyć taką saszetkę tego samego dnia, yy, w którego zrobicie mus.
Ba, ba. Mama, ja. Dzięki.
Test smaku. Może być trochę kwaśne, bo to jest yy, malinka w środku. Odkręć i spróbuj, kochanie. I co?
Smaczne.
Naprawdę?
Nie, mama, mama,
Super. A nie jest, a nie jest za kwaśne?
Nie, to jest kwaśne, ale mama, a skąd wzięłaś tą malinkę?
No to jest od naszej sąsiadki, co w lato, latem dostałyśmy malinki, wiesz?
Już wiem, od Michalinki.
Tak. Wandzia, test smaku. Powiedz nam, jak smakuje. Hm? I co? O Jezu, kwaśne? Wanda, nie pluj. Nie.
Smaczne.
<laughs> Wandzi nie smakuje.
Tylko mamusia, wiesz co?
Filemonek coś do mnie mówi. Chyba y, myślisz, że do niego przyszłam, ale nie, ja do niego nie przyszłam. Tylko chciałam Wam powiedzieć, jak uwielbiam bardzo ten garnek elektryczny. Widzę, że już y, ugotowało się osiemnaście minut temu. Wszystko sobie tutaj wrzuciłam, nastawiłam. Do spuszczania ciśnienia zawsze sobie wysuwam garnek, y, żeby to ciśnienie nie szło mi prosto na ledy. I o, wystarczy tutaj sobie nacisnąć i schodzi ciśnienie. Kliknę sobie cancel, żeby tutaj monitor niepotrzebnie nie świecił. Ciśnienie już zeszło i zajrzyjmy do środeczka. Jedną ręką ciężko mi otworzyć. Pomogłam sobie drugą ręką i tada! Cały zaparowany ekran. Proszę bardzo, i mamy pełnowartościowy posiłek. Mamy tłuszcze, węglowodany w postaci marchewki, ziemniaczka oraz białko w postaci soczewicy czerwonej.
Tak duży? Idziemy. Ja, ja, ja.
Leci rower. Hop. Siadaj, Krysia. Wandzia, przesuń się, kochanie. Siadaj, Krysia. Jest tak cieplutko, że po Honoratkę jadę rowerem. Czuję się, jakby była już wiosna.
Taki domek dla...
Patrz, co znalazłam! Dużo miłości od, od mamusi. A, a teraz znalazłam dużo miłości od Malinki. Od Malinki dużo miłości.
Dla mnie było,
No ale jeszcze jedna miłość od Malinki, bo Malinka tak cię kocha, że szok.
Dlaczego mnie widzę?
Mhm. Proszę, Krysia, bo we włosy włożę. Miłość od Malinki poszła. A teraz szukamy, co szukamy teraz w tej misce? A teraz miłość do słodyczy jest tutaj. Miłość do słodyczy, do czekoladki, proszę, a...
Ale ja to zrobię cukierki.
No to miłość do cukierków. A... Niam, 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 niam. Kupiłam sobie na Vinted taką całą serię książek, opowieści z Narnii. Chciałam dziewczynkom wieczorem przed spaniem czytać, ale Honoratce się nie spodobało.
Juhu! Ale się spodobało!
Ale Krysi się spodobało, <laughs> więc teraz Krystynce czytam.
To moja ulubiona mama książka.
A Kaka odpoczywa po szkole.
Ja może jutro kiedyś nią czytałam.
<laughs> Tak lubisz opowieści z Narnii?
Tak, o tej.
Wracamy już z tańców i czekamy, aż włączą światła, bo trochę ciemno. W końcu światłość <laughs> nastała. My już jesteśmy w domku, już się najadłyśmy, odpoczywamy sobie. Za chwilkę przyjdzie czas na wieczorną rutynę, a ja jeszcze e, chciałam o czymś wspomnieć, co jest dla mnie bardzo ważne. Mm, zaprosiłam swoją przyjaciółkę Basię e, na kawę przed kamerą. Wiem, że za nią bardzo, bardzo mocno tęsknicie. I przy okazji, e, cieszę się, że mi się przypomniało, chciałam Wam powiedzieć o czymś ważnym. Moja kochana Basieńka wróciła do pracy. Basia wykonuje audyty tutaj na Podkarpaciu, w okolicach, okolicach Podkarpacia. Myślę, że dojazd u Basi nie stanowi chyba problemu, więc jeżeli chcecie wykonać audyt lub ktoś z Waszych znajomych chce wykonać audyt, to polecam Wam Basieńkę, ponieważ Basia jest świetnym specjalistą. Basia mnie wiecznie zaskakuje. Ja tak żartobliwie mówiłam, że Basia to chodząca encyklopedia, ponieważ ona ma przeogromną wiedzę na wiele tematów i ma po prostu taki umysł, że wszystko, co przeczyta, wszystko, co usłyszy, zapamiętuje. I tak byłam zaskoczona, <laughs> znaczy w zasadzie i byłam zaskoczona i nie byłam zaskoczona, gdy dowiedziałam się, że Basia była jedną z trzech najlepszych studentek na roku, na uczelni, na studiach, także mogę ręczyć <laughs> za Basię, że Basia to jest świetny specjalista, że wykona Wam rzetelnie audyt, więc serdecznie Wam ją polecam. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam do kontaktu w, komen- w kontakt, do kontaktu <laughs> przez maila. Mail jest w opisie, wystarczy, że sobie rozwiniecie opis, tam znajdziecie do mnie maila, a ja już Was pokieruję dalej. I tym kończymy dzisiejszy film wraz z moją skarpetką kochaną. Skarpetką, bo ona ma tutaj, pokaż łapkę, tutaj ma taką malutką skarpetkę, pokaż tą łapkę. Skarpetka ma tutaj takie skarpeteczki na łapkach, dlatego tu jest skarpetka. Yy, trzymajcie się, pa!